Zacznijmy tę misję.
A więc już jest na żywo, tak? Sieman, z tej strony ja, Kolekcjoner kart Tomek. I dzisiaj jestem z Kamilem Pacynką. Zero widzów.
Nie zaprosiliś mnie do tego.
A bo to jest na Hangoucie. Widzicie, to chyba na YouTube musi być.
Dobra, ja tu muszę jeszcze coś sobie zoperować. K, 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 k. Ja nie wiem, co ja tu robię, więc może się...
Pobieram aplikację. A, czyli możemy grać chyba.
Co? Nie, przestań.
Jak, ej, ale zrób tak, żeby odwrócić kamerę i będziemy grali, okej?
Nie, prze...
Na live.
nie. Q and A? Nie myślałem. Jo, to jest chyba to. Nie.
Ale nie no.
Daj mi to, bo...
To już jest na żywo!
Ale ja coś muszę zrobić, bo tu można rozmawiać.
Rozmawiać?
Tak. Pytania. <laughs> Pytania. Pytania z odpowiedziami. Wczytuję.
Zero.
No, nikt, nikogo nie ma.
Niestety nikogo nie ma, ale lecimy dalej.
Jezu, twój telefon zrobisz. Coś zrobisz. Weź to! Tak, to, to, to i to. <laughs> Nie, bo to jest moje... Y, to, to, to jest mój internet. Nic nie mówię. To nie był mój internet. No to był mój internet, ale hasła nie znacie. I guess it's low, low. Jakie miałeś hasło?
Czekajcie, ja teraz sobie wezmę... Wejdę na osiem.
Jak nie? Dwa, osiem. Zna twoje hasło, zna twoje hasło.
No to jest tego, ja znam twoje hasło też.
Ale nie na komórki.
Mhm.
Zagram sobie w jakąś grę, tutaj nie ma za dużo gier.
O.
Łuk! Bo Rezygiusz, to masz, pobrałeś sobie to. Brawo.
No.
Ja biorę Roka, bo Rok jest fajny.
A więc dzisiaj sobie zagramy.
Czekaj, bo coś to, ja nie wiem, co to jest, weź to do kosza.
No to jest antywirus.
No, on jest do kosza. Blogi, ciekawe czy live'y, live'y. Nagrywa teraz jakieś live?
Dzisiaj sobie zagramy w The Forest, tak.
Nie, bo to się strasznie zacina.
Został wykryty podejrzany plik.
The Forest. On jest podejrzany.
Dobra, to zagramy sobie Kita Y C. Goat Simulator?
Tak. Goat Simulator.
Nie.
Jarok, ty jesteś... Jest. Jej.
Morda. To jest morda? To jest, to jest morda. Pogramy sobie dzisiaj. Ładuj się szybciej.
Naciśnij ponownie. O, jest. Naprawdę jest live? Live. Live.
Czekaj, kurde, gdzie jest myszka? Gdzie jest myszka?
No w tej grze.
A.
Facebooka. Mogę sobie zarobić na Facebooku. Czekaj. O, a...
No.
Wejdę sobie na Skype'a i zaloguję się na moje. Bo mam Skype'a. Ale ty chyba nie masz Skype'a.
Ja mam skrypkę.
Masz Animoto? Naprawdę?
No.
Co to za magic?
Ale to na serio, gdzie...
No.
Play.
Kamil Pacynk rozmowa.
Ej, ale kurczę, jak powiększyć ekran?
Nie, już ci się nie uda.
Czemu się tak się...
No to jest taka gra już. <laughs> Welcome guys.
Mówię, dzisiaj sobie pogramy w grę. Gac. Dobra, idziemy.
Jestem na Skype'ie. Nazywam się Jacek Placek. Czekaj, muszę... No, czemu nie mogę głosować? Star. Dobra, nie, będę musiał ten filmik przysłać. Nie,
No jak ty nagrywasz z klipem?
nie nagrywam Skype.
Ha.
Kolekcjoner Rex?
No, to jest taki ten, taki z YouTube.
No przecież go znam.
A ty wiesz kto to?
Tak.
No, powiedz.
Kolekcjoner Rex. Nie, ale coś, coś mi się...
Nie, on się nie nazywa Kolekcjoner. Nazywa Radek Super Hardcore.
No tak, ale mi to nie obchodzi. No, ej. W ogóle Hangouts, Hangouts działa, tak?
Nie możesz tak grać. A, bo ty musisz mieć kartę graficzną chyba inną. Ja pierniczę! Jeszcze was zostałem potrącony. Zostałem potrącona pod samochód.
Coś mówił.
Jak powiększyć ekran F pięć?
F pięć na pewno. F dwanaście już szybciej. O, właśnie tak. What the fuck? O, teraz będzie chyba nie, nie myślałam. Wyłącz Hangouts to spoko. Ej, ty tu masz filmy, których jeszcze nie tego, nie wpuściłeś do...
Wyłącz. No wiem, przecież ja sam nagrywam dla siebie często. Puszczaj sobie, oglądaj.
Jechali, jechali, zabrałem.
Gdzie ty wtedy byłeś?
W pociągu. Nie, Sky Towerze.
Czym?
Sky Towerze, takiej, takiej najwyższej budowy był.
A, dobra. No to
Na czterdziestym dziewiątym piętrze. To ty mówiłeś, że ci nie działa Goat Simulator, a Goat Simulator?
Cicho, bo wtedy to było wtedy. Jo, ile tu masz z P S P? Nie, ja cię, nie jestem.
No człowieku!
Będę musiał to przysłać. <laughs>
Tak, ja już to przesłałem, tylko nie usunąłem.
Ale nie jedno. To nie, to jest
Ty masz dopiero tą pierwszą mapkę! A ja wiem już, jak grać w Medal of Honor, bo wcześniej tak mi jak Goat Simulator nie działała.
A ty medal ponad na komputer?
No.
To mogę przywieźć. To mogę przywieźć.
Kurde, wiesz, nie mówisz, mogłeś mówić wcześniej. Teraz idę strzelić bramkę, kurde, ile tu much.
Nie sobie.
Dobra, za rok to mi przyjemnie.
Nie, za rok nie będzie.
Dzisiaj nie pobierałem, to mój tata ją kupował. Ja teraz...
Ale mogę się to przywieźć. Co ty tu nagrywałeś?
Czekajcie, ustawię się w...
Loki, Loki.
Sweet widoki. No właśnie, nagrajmy, grajmy w symulator kozy. To jest z obozu mojego. Ten, ci koledzy powiedzieli, że żal ci mi, że żal im cię. Jak ty śpiewałeś, jak ty śpiewałeś w pierwszym filmiku, ten... Y. Jest bramka! Jest! YouTuberowie nie strzelili inni, ja strzeliłem bramę! Był gol! Słuchałeś Harlem Shake?
Czemu ty tak dziwnie nagrywałeś?
No bo ja nagrywałem negatywem.
Czemu?
Negatywem.
Mm.
A to była noc czy dzień?
Dzień. Siedzieliśmy w pokoju, mieliśmy pokój numer sześć. Tak. Może walniemy się jeszcze raz nakłada. E, na pewno, ej, słuchaj, słuchaj. Robimy ten live, jak już, że to będzie godzina. O właśnie, ej, a ty masz wtyczkę Unisiłe Player?
Było player?
No.
No tak.
No to sobie zagram w Kochana.
To leć grać.
Czekaj, najpierw sobie pogram trochę w symulatorze. Ej, weź tą prze przejdź tą mapkę.
Jeśli nie da się.
Jak się jej nie da przejść, jak inni mają inne mapki.
Uwaga, coś na zdjęcie. Szlak, coś mówię. Naprawdę, naprawdę, naprawdę.
Pokaż. Telefon się rozładował.
Naprawdę. A chciałem przesłać film.
Dobra, masz gdzieś, masz kontakt, to podłącz.
Właśnie na to chodzi.
Masz.
No mam. To weź to tutaj do mnie. Odłóż od komputera, bo komputer się wybuchł.
Sorry was, że tak daleko, ale kurde, my coś robimy ważnego.
Aha, bo coś nie
No, ja jeszcze live'a robię. No live ma trwać już godzinę, a nie.
Pięć minut.
No, jak ja myślałem, że trzy minuty nagrywam, jak jechałem, a ja patrz, a to się...
Dobra, ty przysyłaj, ty przysyłaj, wszystko zrób, a ja ci powiem.
Dobra, teraz ja gram.
Nie, nie, nie musisz.
Laguje tak strasznie.
Nie musisz, ja nie przesyłam. To ja to mam.
Popsu! A na pewno to ci nagra?
No przecież się nagrywa cały czas.
No tak, ale to może być tylko białe okienko. Ej, przecież ty tego nie dał.
Czego nie dałem?
Nic, nic, nic.
Ja dałem, ja dałem to, żeby nagrywać pulpit.
A pok... O! Flapping S, nie? A pokazać ci coś fajnego, co wybuchnie nasz komputer. Tam może przecież statek kosmiczny i nas porwie. Taki bug. E, mister Egg jest. Dobra, graj.
Się obróć telefonem, ja zapiszę.
Biegnij, biegnij jak wiatr. Biegnij, biegnij jak wiatr. Hej, Titi. Jak coś...
P C Desire pięć. Ja pierniczę, auto mnie przejechało.
Jak masz hasło? Dwa, osiem,
Dobra, super, na teraz.
Ej, znam twoje hasło na komputer.
Dobra, ja szybko muszę przesyłać.
Na razie to jest koniec.
Co zrobiłeś?
Jak chcę stąd wyjść? A jak się zmniejsza ekran?
Aha, dobra. F dwanaście może. F dwanaście. F dwanaście. Nie działa. Ej, chyba się w ogóle coś się wyłączyło.
Prawda działa.
A, bo my tak ciągle. Muszę więc co ty robisz? Oj, to chyba nie.
Ciągle naciskaliśmy F dwanaście.
Jo, trzy okienka naraz.
Wyjdź. Wyjdź z symulator. Ja nie chcę w to grać, dobra.
Nie, idź.
Ale Chrome cały czas nagrywa, tak?
What? What? What, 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 what?
No się nagrywa! I to jest dobre.
Może jeszcze będzie z plaży. Dobra, szybko, bo chcę wejść na to. Ja chcę to twoje obejrzeć. Na Hangoutsie. Ja muszę być sobie Hangouts. No to nie masz Hangouts. O, jest. Hangout. Hangouts. Poczekaj, bo ja muszę obejrzeć.
Dobra, póki się nagrywa. Siemano, z tej strony ja Kamil Pacjenko. Dobra.
Jep, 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 jep,
Hmm. Może teraz sobie w Minecrafta zagramy?
jep, nie, nie tak dużo, bo zaś się włączy. Jep, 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 jep.
Jeszcze się zaloguję na Roblox kropka p l.
Nie, bo ej, hasło! I to dzisiaj w ogóle wszystko zniszczy. Nagranie nie będzie. Ej, chyba coś na Hangouts ci się. <laughs> Ej, jeżeli ten, no to live będę widział, tak? To szybko, bo chcę widzieć twój live. Dobra, weź, bo weź szybko. Masz dwa Minecrafty. Masz dwa. No, no i co teraz? Dobra, weź na Hangouts odbierz. Mo- może będę widział twoją ten.
To właśnie.
Witek.
Witek.
Yy, ty jesteś kolekcjoner kart Tomek, tak?
Tak. Witek Nowaczyk. Nagrywam live'a.
Dostałeś? Czy ty jesteś na moim koncie? I live ci się zaraz... Live ci się wyłączy. A nie, przepraszam.
<laughs>
No dobra, i teraz jak... Dobra, ty jesteś Kamil Pacynko, tak? No szybko, no szukala.
Nieprawda.
Dobra, dobra, to teraz...
Google.
No wejdź na...
Go.
No wyświetl, wyświetl mój profil.
Już.
Kliknij tu i wyświetl mój profil.
Czekaj, Google Plus.
Człowieku, to się robi tak. <laughs> Kamila.
Czekaj, zmienię sobie.
Nie!
Kurwa.
Dostałeś wiadomości, nie? Chyba.
Jaka kurwa muzyka w tym momencie.
To wyłącz!
Nie, bo ja chcę, ja chcę, ja chcę tryb wieloosobowy.
Ale dobra, to szybko wyjdź tutaj. No weź, bo ja chcę... Dobra, nie. Bo hasło zdradzisz. Człowieku. Ej, chwilę, ci to zrobię szybko. To coś się tutaj zadziało, widać. What the hell?
Się ładuje, zostaw spokój. O, zaczekaj, zaczekaj.
O, teraz to daj, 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 ja wiem, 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 bo robię.
Okej, co to było?
Cicho, dziewięć.
Afer aktywnie oferowany.
Ale ja chcę! Przecież ja muszę na twoje konto, tak?
O no co?
Szybko. Hangouts. Czemu ja na twoim to robię? I o co chodzi? Co ja chciałem zrobić? A ty chcesz ze mną się połączyć? Tak, to ja. Szybko dzwoń do mnie, dzwoń do mnie. Dzwoń, no dzwoń! Muszę się, bo ja chcę ten. No to się odbiera. Dzwonię do ciebie. Weź mi zmień... Czemu się nie tego? Człowieku, ty też się nie poruje. Ej, no weź, bo to się nie, nie połączy.
O, chcę z tą rozpocząć. Dołącz do rozmowy wideo.
O, szybko, poczekaj. Ty jesteś, ty jesteś tutaj?
O, już bierzesz.
Chcę kontynuować ją. Nie, no, no to nie uda nam się, nie, nie. Wyłącz live'a.
Dobra, się. Ale dobra, będzie następny live. To jest wszystko. Do usłyszenia. Na razie, cześć.
Ja to się nagrywałam. Ciekawe, nie?